Faded in this dark and smoky room, with your face reflecting bright green, reds and blues. You know I kinda want to disappear with you, but I don't think that is what I would usually do. You know it's just that I felt the heat the moment he pressed his lips up against mine. Don't wanna fuck this whole thing up like I do every time.
Witajcie na moim drugim filmiku. Z tej okazji, że poprzedni wyszedł trochę długi, dzisiaj mam zamiar się streszczać, więc chciałbym Wam przedstawić mój rower, mianowicie Merida Scultura Endurance pięć tysięcy. Rower już mam od około, około miesiąca czasu i mam przejechane tysiąc kilometrów, więc coś w tym temacie mogę się wypowiedzieć. Dlaczego wybrałem ten rower? Poprzednio jeździłem na Meridzie Reacto i na Meridzie Mission C X. Obydwa rowery były bardzo dobre, szybkie, ale za bardzo agresywne, więc stwierdziłem, że potrzebuję czegoś bardziej komfortowego i ten rower właśnie taki jest. Przy okazji chciałem mieć te dwa rowery tak naprawdę w jednym. Mieć rower uniwersalny i na szosę, i w teren. Dobra, co do samego roweru, kierownica aluminiowa, więc szału nie ma, ale też nie ma co wymagać za tą cenę. Osobiście wolałbym kierownicę bardziej aerokarbonową, ze względu nie chociażby aerodynamicznych, ale ze względu na to, że tutaj bardzo lubię ten chwyt szeroki, ale że tego nie ma, po prostu wleciała podwójna owijka, oryginalna została u góry, która jest bardzo przyczepna i nie pochłania potu, a pod spód wleciała żelowa, dlatego u góry jest dosyć grubo, na dole pozostało oryginalnie, więc jest ok. Co do kiero-, co, co do mostka, jest on bardzo designerski, o takim profilowaniu dosyć płaskim, przez co jest taki offset, co daje, że rower jest bardziej agresywny. To samo mia-, ten sam mostek miałem w Meridzie Reacto. I tutaj, aby poprawić sobie komfort, niestety musimy wymienić mostek, bo za bardzo nie nadaje się on na odwrócenie drugą stronę, ale żeby obniżyć, tutaj jeszcze mamy parę podkładek, więc możemy zrobić, żeby był on bardziej agresywniejszy, bo rower sam w sobie jest bardzo wygodny. Jak widać, tutaj ta główka jest wysoka w porównaniu do y, typowo ścigańskich rowerów. Ma ona przy rozmiarze L dwadzieścia centymetrów.
I sama konstrukcja ramy jest bardzo zbliżona do Meridy Silex, chociażby patrząc tutaj na ten trójkącik i te, rur-, te rurki dają to, że są one płaskie w tej płaszczyźnie, przez co się delikatnie uginają i dają dodatkowy komfort, a tu są dosyć szerokie, przez co nie uginają się one na boki. Rama karbonowa daje to, że jest sztywna, lekka, a przy okazji komfortowa, tak samo jak widelec też jest karbonowy. Co do takich smaczków nietypowych, przy widelcu, tak jak tutaj i przy tylnych widełkach są dodatkowo radiatory, tak jakby radiatory, które powodują, że jest lepsze chłodzenie. Dobra. Co do szty-, sztycy też jest karbonowa, dwadzieścia siedem i dwa też delikatnie się ugina i daje dodatkowy komfort. Znowuż siodełko tutaj już nie jest oryginalne. Oryginalne siodełka Meridy bardzo mi nie odpowiadają, nie mają chociażby tego wcięcia, przez co od razu zostało ono wymienione. Do kółeczek aluminiowe, nie ważyłem ich dokładnie, ale szacuję, że mają około tysiąc osiemset gram, co jest dobrą wagą przy oryginalnych kółeczkach. Jedyny minus to tylnia piasta. Powoduje czasami, że bębenek przeskakuje, ale jest to normalne z reguły przy piastach meridowskich. Opony oryginalne były trzydziestki dwójki, ale nie są jak dla mnie to ani opony szosowe, ani gravelowe, bo na szosie stawiają duży opór. Znowuż w terenie kompletnie sobie nie radzą, więc wymieniłem na trzydziestki piątki, gdzie jeszcze mamy trochę prześwitu, więc trzydziestki ósemki maksymalnie można włożyć, czterdziestki nie polecam, bo są już na, na styk, przymierzałem. Też G R jeden i jak tutaj jest śruba, o, teraz ją widać, do mocowania błotnika, no to już o tą śrubę się zapiera. Co do samego napędu, kaseta o stopniowaniu jedenaście trzydzieści cztery, z Łańcuch K M C, którego nie polecam, bo bardzo szybko się rozciąga. Po tysiącu kilometrów on jest praktycznie już do wywalenia i zaraz właśnie będę musiał to zrobić. Oryginalnie nie było tutaj mechanizmu korpowego Ultegry. Ja to zmieniłem ze względu na, że tak powiem, estetykę, no i trochę wagę, bo jednak trzysta gram różnicy względem oryginalnej R S pięćset dziesięć. Przerzutka Ultegry. I tu miałem też spore obawy, czy będzie ona nadawała się ona w lesie, w terenie. I myślałem na początku, czy nie wymienić ją na Ultegrę R X albo już na typowego G R X-a, ale zrobiłem tak, że to jest moja Ultegra, to jest mój R X, czyli sprzęgiełko i jak najbardziej daje sobie to radę w terenie. Hamulce oczywiście Ultegry hydrauliczne razem z tym radiatorkiem, który już wcześniej wspominałem. Tarcze hamulcowe, tutaj akurat bez szału, ale działają. Co do samego roweru jestem bardzo zadowolony. Jego waga to około po modyfikacjach osiem pięćset, przed modyfikacjami osiem siedemset, więc jak na ten przedział cenowy, porównując inne marki, to bardzo dobry stosunek wagi do ceny. Wyglądowo też mi się podoba. Myśl-, wolałem wstępnie model niższy, model cztery tysiące na kompletnej sto pięć, czyli nie musiałem wprowadzać żadnych modyfikacji. I rower też automat, też był wagowo lżejszy, ale ze względu na kolor tamten był po prostu siwy, szary. Ten jest dużo ładniejszy, wybrałem ten model. Warto było. Mocno się obawiałem, czy ten rower będzie mi się sprawdzał w terenie. Myślałem, że będę go wykorzystywał głównie na szosie, ewentualnie z delikatnym szuterkiem, aczkolwiek jak widać w terenie radzi sobie bardzo dobrze, nawet zaskakująco dobrze, bo pierwsze wrażenie, jak wjechałem do lasu, to czułem się nim, na nim normalnie, jak na rowerze górskim, na sztywnym widelcu. Póki co spełnił on moje wsz-, wszelkie oczekiwania. Jest on komfortowy, więc na pewno będę na nim trzaskał dużo kilometrów. Póki co przez sezon zimowy na oponach gravelowych. Na wiosnę mam zamiar zmontować drugi zestaw kół o stożku, y, trzydzieści pięć milimetrów około, y, w oponie dwadzieścia osiem, żeby ten komfort pozostał. Mam nadzieję, że te prędkości nie będą dużo niższe w porównaniu do mojego poprzedniego roweru, czyli Meridy Reacto, ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. Na pewno na wiosnę, y, po tej zmianie nagram jakiś filmik i powiem Wam, jakie są moje nowe wrażenia. Póki co trzymajcie się. Na razie.